Pociąg do babci i do dziadusia. Jedzie i wnuczek, i jedzie wnusia. Pociąg do babci gwiżdże, u, u, u. Dla dziadusia stuka, tu, tu, tu. Pociąg do babci i do dziadusia. Jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg dla babci gwiżdże, u, u, u. Dla dziadusia stuka, tu, tu, tu. Uwaga, uwaga! Pociąg muzyczny Babci i dziadka zbliża się do stacji. Dziękujemy za wspólną podróż. Przypominamy o zabraniu bagaży. Pociąg do babci i do dziadusia. Jedzie w nim wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg dla babci gwiżdże, u, u, u. Dla dziadusia stuka, tu, tu, tu.
Witamy
wszystkich bardzo serdecznie. Wszyscy gotowi, to zaczynamy. Nie marudzić, nie leniuchować, bo dużo pracy przecież mamy. Z wielką energią, pomysłem w głowie przyszliśmy tutaj już wczesnym rankiem, żeby dla babci i dla dziadusia przygotować wielką niespodziankę. Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała.
Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki.
I co?
I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I I co?
Co?
To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. Dawno dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał włosów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody.
I co?
I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócę, ja im kawę dobrą zrobię.
I co?
I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by 100 latek żyli. Babciu i dziadku, na pewno już to wiecie. Dla nas jesteście najlepsi na świecie. Z wami jest piękniejszy świat. Żyjcie nam 100 lat.
Tak wspaniałą ja jej prezencie dam.
babcię mam,
Dla niej nucę dziś piosenkę, pójdę z babcią w świat za rękę.
Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, każdy raz, to dla dziadka taniec nas. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, każdy Raz, to dla dziadka taniec nasz.
Wspaniałego dziadka mam, serce mu z papieru dam. To dla niego ta poleczka i wesoła pioseneczka.
Hop, hop, górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, każdy raz, to dla dziadka taniec czas. Hop, hop, górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, każdy raz, to dla dziadka taniec nasz.
Tak wspaniałych dziadków mam, im buziaki zaraz dam. Dzisiaj święto swoje mają, oni bardzo mnie kochają.
Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, każdy raz, to dla dziadka
Taniec nasz. Hop, hop,
w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, każdy raz, taniec nasz.
to dla dziadka
Ojej, no to zrobiłem. No to zrobiłem.
Pięknie.
Się kłaniamy, ślicznie dziękujemy. I całusów do wszystkich ślemy. Jesteśmy wdzięczni, że byliście z nami. Bardzo mocno babcię i dziadka kochamy.
Babciu droga,
Babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my?
My tu wiemy, tu, tu, tu. Teraz babciu, ty to zrób. My tu wiemy, tu, tu, tu. Teraz babciu, ty
To zrób.
Babciu droga,
Babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my?
My skaczemy raz, dwa, trzy. Teraz babciu, podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy. Teraz babciu,
Raz, trzy.
Dziadku drogi,
Dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my?
My klaszczemy raz, dwa, trzy. Teraz, dziadku, zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy. Teraz, dziadku, zrób
to ty.
Dziadku drogi,
Dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my?
My całuski damy ci. Teraz, dziadku, daj nam ty. My całuski damy ci. Teraz, dziadku, daj nam ty.
Rozalko.
Ale mamy dużo dziadziusiów dzisiaj i babci.